Właśnie edytuję filmik i nie powiedziałam Wam tak naprawdę, co to jest. W tym filmiku zobaczycie trzy takie D I Y. Jedno to będzie wianek, drugie to będzie girlanda z suszonych pomarańczy, a trzecie to girlanda z masy solnej. Wszystko pokażę Wam, jak zrobić w domu. E, trochę na ostatnią chwilę, ale na pewno e, dacie radę to zrobić, chociaż jedną rzecz, ponieważ każdy z Was te rzeczy w domu ma, e, więc nie powinno być żadnego problemu. No i ja Was zapraszam do oglądania.
Dzisiaj robimy um, ornamenty z masy solnej. Będę wykrawać tutaj taką... To jest akurat masa solna z mąką y, pszenną, ale razową. Mam tutaj jeszcze takie coś do stemplowania. Tutaj są gotowe stemple, na przykład thank you, ale też są literki. Ja sobie na przykład ułożyłam tutaj Zuzia i trzeba je pamiętać, żeby jak się je wkłada, to wkładać je odwrotnie, od tyłu, bo jak się nam odstempluje, no to się nam odstempluje y, słówko od tyłu, a tego byśmy nie chcieli. Więc ja mam tutaj ułożone sobie Zuzia, bo to będą też, nie tylko będzie z tego zrobiona girlanda, ale będzie też yy, takie jakby winietki, o, o etykiety, dla kogo jest dany prezent. I Zuzia. I teraz sobie tutaj będzie, będą jeszcze dziureczki zrobione, tak żeby można było przewlec. I to wyszło mniej więcej tak. Zaraz będę to wstawiać do piekarnika. Do wyrobienia takiej masy solnej potrzebujecie szklanki mąki pszennej, szklanki soli oraz jakąś jedną trzecią szklanki wody. Masujecie to wszystko razem, mieszacie do momentu, aż nie będzie jednolita masa. I potem do piekarnika na osiemdziesiąt stopni około czterdzieści pięć minut. I powinno być piękne. Zobaczymy, jak to wyjdzie z tą mąką razową. Wyjdzie pewnie taki bardziej brązowy kolor. Zobaczymy. Drugą zrobię z mąką pszenną.
Te są posypane cynamonem, te są troszeczkę w cukrze, e, akurat brązowym, bo nie mieliśmy białego. Tutaj te mają goździki na sobie i te mają dodatkowo jeszcze cynamon, tak żeby był dodatkowo piękny zapach. Teraz do piekarnika na sto stopni z termoobiegiem. Mają się grzać około dwóch godzin do czterech nawet, co pół godziny obracamy. Przez noc one się jeszcze suszyły, bo tak jak widać są upieczone ładne, ale niektóre mają jeszcze takie mokrutkie kawałki, ale to nie przeszkadza. Teraz będziemy za pomocą sznurka, nie mamy takiej dużej igły, więc wzięłam takie patyczki i będziemy przebijać dziurki i je nawlekać. Dzisiaj będziemy robić e, wianek na drzwi. Mój plan był troszeczkę inny na początku na to, ale stwierdziłam, że zmodyfikuję to. E, mam takie rzeczy dostępne tutaj do tego wianka. Dzwoneczki złote większe, dzwoneczki złote i takie srebrne mniejsze, pompony troszeczkę mniejsze, pompony większe. Oczywiście będziemy używać kleju na gorąco. Dodatkowo mam coś takiego, cekinowe takie coś, wstążkę czerwoną.
I jeszcze mam takie drewniane kuleczki. Więc to wygląda tak. Będziemy zaraz z tego robić wianek, ale zaraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Kupiłam taką siatkę na ryby i myślałam, żeby z tej obręczy właśnie zrobić wianek. I ogólnie oryginalnie był plan, żeby cała obręcz była z tych pomponów y, zielonych i y, dzwoneczków, ale stwierdziłam, że to będzie zbyt czerwono i e, chciałabym, żeby było trochę więcej zielonego, więc e, będzie żywy wianek, który będzie razem z dzwoneczkami i pomponami, a resztę zobaczymy. Zdecydowałam, że jednak zmieniam te małe dzwonki na te większe, bo ładnie wyglądają. Teraz odwróciłam sobie mój wianek y, tyłem. Mm, chciałabym, żeby one były, wiecie, takie niesymetryczne, dlatego sobie ustawię je mniej więcej tak, żeby jedne były dłuższe, drugie były krótsze i będziemy z tyłu je y, tutaj przyklejać. Tak i tak bym chciała je przykleić, więc ja sobie w ten sposób tutaj ustawiam. Mój klej na gorąco już jest bardzo dobrze nagrzany, także pamiętajcie, że jak będziecie przyciskać, to albo przyciskacie czymś, co nie dotyka dokładnie palcami, bo się poparzycie, albo przyciskacie naokoło. Ja to gdzieś postaram się też mniej więcej z takimi troszeczkę przerwami zrobimy to, żeby to nie było takie bardzo nałożone na siebie, bo nie o to mi chodzi. Ja to też naciskam tak dość mocno, ten klej i tak bardzo dobrze to wszystko przyklei. Klej na gorąco, jak wiemy, jest, jest dobry do wszystkiego. I tutaj, jak widzicie, one nie są teraz całkowicie po środku, ponieważ ja dopiero jak będę nakładała moją taką grubszą wstążkę, e, do powieszenia na drzwiach, to dopiero wtedy będę ustalała, gdzie one tam będą z przodu. Niech ten klej sobie troszeczkę przeschnie teraz.
Na przód na pewno chciałabym dodać takie pomponiki, które będą symbolizować yy, yy, tą, jak ona się nazywa? Jarzębinę taką? Nie, to nie o to, to nie o jarzębinę chodzi, ale wiecie, o co chodzi. Daję mniejsze, daję większe, między nimi nie ma jakiejś dużej różnicy, ale zawsze gdzieś tam ta różnica jest. I daję po trzy, bo one tak właśnie fajnie razem wyglądają. Zaraz zobaczymy, czy to dam na przykład tutaj po dzwoneczku. Najpierw sobie układam i te dzwoneczki też będą bardzo ładnie wyglądały. Myślę, że z tego zrezygnuję, ale jeszcze zobaczymy, czy to będę dodawać. Najpierw przykleję sobie tutaj te dzwoneczki i to. Mniej więcej to tak będzie wyglądać. Tutaj nie chciałabym, żeby u góry też nie było za... Y, w różnych miejscach, nie tylko z przodu. I może gdzieś tam damy po dwa dzwoneczki, albo gdzieś same dzwoneczki. Zaraz to wszystko zobaczymy, ale tutaj zaczniemy od tych kulek. Na kulki bardzo malutko dajemy. I bardzo mocno trzeba je wycisnąć, ponieważ tutaj są te malutkie igiełki i one w te igiełki po prostu muszą, słuchajcie, sobie wejść się przykleić. Będę też używać tych, do których już przywiązałam trochę. O, myślałam, że to będzie trudniej do zdjęcia, ale nie. Ogólnie to teraz będzie tutaj ta wstążka w ten sposób. Oczywiście tą ładniejszą stroną. Tutaj. I tak będzie wisieć na drzwiach.